Cześć, z tej strony Carlos Tokado i zapraszam Was na film z tej właśnie kuchni. Zaczynamy od tej strony. Wszystkie materiały, które tutaj są zastosowane, będziecie mieć tak, tak zawsze wyszczególnione na dole w opisie lub u góry. Także jeżeli kogoś zainteresuje, jakie tutaj były materiały zastosowane, to tam zostanie, zostaną zostawione te informacje. Dolna zabudowa. Tu mamy dwa słupki, dwie szafki z trzema szufladami. Poda-, podział też ciekawy, bo złączyliśmy te dwie niższe szuflady razem ze sobą. Przy górnych tutaj szufladach mamy dwa segregatory na sztućce, to jest dla ułatwienia dostępu. I y, pochwyt tej dolnej szuflady jest od dołu, tak samo od razu jest pochwyt tej dolnej szuflady na samym dole. I tu mamy garnki. Taki podział też był z inwestorem uzgadniany, żeby najniższy poziom był na wyższe rzeczy, a tutaj mamy średnią szufladę i niską szufladę właśnie na tę segregację na sztućce. Od razu przeskoczę u góry, szafki otwierane z trzema półkami, czterema przestrzeniami, tak samo tutaj. Wszystko poręczne, potrzebne, pod ręką, czyli jeżeli robimy jakąś kawę, herbatę, no to mamy te kubki, mamy, mamy szklanki tak pod ręką, talerzyki, jeżeli robimy coś do jedzenia, bo tutaj stół obok stoi, także od razu wykładamy na stół. No i co ciekawe, fajny klimat dają te cegiełki. To jest dosyć świeża kuchnia, więc ona jeszcze tutaj, ta cegiełka nie jest zaimpregnowana, ona delikatnie tutaj jakby leci. Po yy, zamontowaniu takiej cegiełki yy, warto zaimpregnować yy, ostatecznie, żeby właśnie to utrzymanie czystości tutaj w okolicach płyty gazowej było jak najlepsze. Blat. Nie wiem, czy będzie to widać na filmie, ale też głębokość jest większa. Technicznie Wam tutaj powiem, o co chodzi. Po prostu uciekamy od strony ściany z płytą gazową w stronę tutaj zewnętrznej, żeby chronić tą ścianę, cegiełkę. Ewentualnie, jeżeli cegiełki by tu nie było, to jeszcze byśmy zaproponowali szerszy blat, przynajmniej o te trzy cztery centymetry, żeby jeszcze bardziej uciec i ochronić tą ściankę, jeżeli by był inny materiał niż właśnie ten, co jest. Jadąc dalej, no tutaj mamy ten sam podział co tamtej pierwszej szufladzie. U góry mamy też pochłaniacz dosyć szeroki, bo na szafkę osiemdziesiątkę. No i dwie szafki też otwierane, trzy półki, cztery przestrzenie. Pochwyt, tak zawsze my to lubimy robić, także zawsze o tym próbuję wspomnieć. Następny jest ślepy narożnik i tu mamy jakby dojście do całego końca, do wykorzystania. Tu jest jedna półka. Jedziemy dalej tutaj, czyli tak, pierwsza jest z prawej strony zmywarka, ponieważ na centralnym miejscu tutaj za mną jest zlewozmywak. Zlewozmywak, możliwość otwarcia okna jest zachowana, bo jest centralnie na środku okna, tych furtek dwóch, szafka z segregacją na szufladzie.
No i też ślepy narożnik, który idzie w głąb tej zabudowy wysokiej, którą za chwileczkę sobie omówimy. No i teraz tak, tutaj jest też taki, jak zawsze wychodzi i wchodzimy pod parapet, to zawsze jest też głębszy blat, bardzo wygodny w użytkowaniu. Tu można sobie też dodatkowe jakieś czy dekoracje, czy jakieś pożyteczne i przydatne rzeczy, tak jak płyny na przykład umieścić sobie w, w przestrzeni parapetowej. To sprzątamy w momencie, kiedy na przykład będziemy potrzebowali, żeby umyć okno, otworzyć i umyć okno z lewej i z prawej strony, z zewnętrznej i, i, i z tej wewnętrznej. Także tutaj jeszcze muszę nadmienić, że cała koncepcja tej kuchni i jeszcze czegoś, co w tej chwili nie widzicie, to jest jeszcze obok szafa vis-a-vis. To zaraz też objaśnię, o co tutaj chodziło po omówieniu tej wysokiej zabudowy. I tutaj jest nasza wysoka zabudowa. Wnękę zrobiliśmy do wykorzystania. Tu albo będzie stał ekspres w przyszłości, a na tą chwilę jest podłączony czajnik na elektryczny. U góry są dwie półki, to też było przeznaczenie inwestora na jakieś przyprawy, ewentualnie na szybko, ale też na książki kucharskie i takie rzeczy właśnie tutaj potrzebne w tej przestrzeni. Ona jest dosyć głęboka, bo lodówkę mamy wolno stojącą, te y, środki większe wychodzą niż standardowo, więc to też jakby jest do wykorzystania, dużo miejsca tam z tyłu. Tutaj mamy szafkę otwieraną na tipon, jeszcze jest niewykorzystana, bez żadnej przestrzeni u góry, bez podziału. Teraz tak, aha, tutaj Wam wspomnę o tym otwieraniu. To jest otwieranie, jakby palce kładziemy sobie z tej strony, kładziemy sobie z tej strony. W tej pierwszej szafce ze słupkiem mamy szuflady gospodarcze, czyli taki Space Tower tak zwany blumowski, ale szuflady tutaj są zastosowane Strong Maxa z firmy Strong właśnie, gdzie my bardzo często je stosujemy właśnie, bo mają cienkie boki, mają duży udźwig i, i to nam akurat tutaj bardzo fajnie funkcjonuje, więc to stosujemy i się sprawdza. Bardzo wysoki słupek, bo to jest do metra dziewięćdziesięciu, mamy do wykorzystania mnóstwo miejsca. Tutaj odchodzi troszeczkę na zawiasy, no ale bez, bez zawiasów tutaj to by nie funkcjonowało. I też już wtedy front może być z miękkim domykiem zastosowany bez kliku. I tak samo tutaj jest zrobione, czyli też chwytamy sobie i otwieramy normalnie, standardowo i ten zawias jest potem z miękkim domykaniem. I znowu kuchnia z ukrytą spiżarką, czyli front otwieramy i wchodzimy sobie z zakupami, wykładamy, ewentualnie coś potrzebujemy, kładziemy sobie tu, czy tu, czy tutaj na blat, czy tam. Także to jest bardzo wygodne miejsce i super rozwiązanie z tą, z tą spiżarką. U góry jest też szafka do wykorzystania, otwierana na lewą stronę. No i piekarnik.
A pod piekarnikiem mamy szafkę na klika z jedną półką i dolna przestrzeń jest bardzo wysoka na robota, to zobaczycie, może tak, taki stojak tam jest zastosowany na dole. Mikro, te piekarnik jest odkryty, jak no to zawsze musi być odkryty, ale na przykład mikrofalówka w tym wypadku jest schowana w środku, jest wolno stojąca i ukryta w szafce, tak jak kiedyś tam mówiłem na jednym filmie, że tak można też zrobić i w zupełności to funkcjonuje. Nie trzeba robić za każdym razem odkrytej mikrofalówki. Tak samo tutaj szafka otwierana z jedną półką i nad lodówką mamy znowu też otwieraną półkę z tą przestrzenią wentylacyjną. No tak samo z jedną półką dodatkową. Te półki dodatkowe zawsze można demontować, jeżeli mamy jakieś wyższy, yy, wyższe rzeczy do położenia, do schowania, więc jest taka możliwość. No i lodówka na końcu zabudowy jest wolno stojąca, sześćdziesiątka dwumetrowa, yy, otwierana na lewą stronę i ona nam kończy tą zabudowę wysoką. A vis-a-vis tej naszej kuchni, którą tutaj z tyłu widzicie, są właśnie te szafy plus taka ściana. Bo zaraz przejdziemy sobie do tego tematu i omówię Wam, jaka to była taka kompleksowa koncepcja właśnie połączenia szafy z salonem i z, przepraszam, z jadalnią i z kuchnią. No i teraz widzicie właśnie tutaj tą stronę, y, która jest na jadalnię skierowana. Tu jest nasza kuchnia, tutaj jest właśnie na jadalnię skierowana i mamy tak. Tu ta cała koncepcja tej szafy, która była połączona z kuchnią. Tu jest tak, miejsce, otwierane drzwi, tak, jest przesuwane, chowa się za naszą ściankę, ścianka jest postawiona. Tu mamy szafkę tak zwaną przelotową, czyli to wszystko, co podajemy z kuchni, możemy wyłożyć sobie na te trzy półeczki, czy tam cztery półeczki i z drugiej strony odebrać przy stole jadalnianym, a przejście, żeby nie oblatywać całej kuchni dookoła, zrobiliśmy w tym miejscu. I tutaj też jest to chowane. I tam przechodzimy właśnie sobie na jadalnię. W międzyczasie, jak przechodzimy na jadalnię, to mamy tutaj słupek otwarty, czyli następne są półki do zagospodarowania. Tu jest jeszcze taka półeczka wyjeżdżana, jeżeli będziemy mieć tutaj jakiś alkohol do zrobienia drinka czy czegoś takiego. Także to tutaj jest też o tym pomyślane. I zaraz zobaczycie sobie z drugiej strony całą zabudowę w jadalni. I teraz tak, jak wychodzimy sobie z kuchni, to tutaj Wam przedstawiłem, co tu jest, czyli te półki otwarte na szybko. Teraz tutaj nie ma tych drzwi, widzicie, że nie ma drzwi, a specjalnie nie ma ich, ze względu na to, że tu jest parapet przeznaczony na pufy i tu można sobie na tym parapecie usiąść i on jest dosyć mocno wysunięty, dlatego zrezygnowaliśmy tutaj z tych drzwi, żeby ich w ogóle nie robić. Ale to jest naprawdę bardzo dobre, do, dobre, dobre, dobre wyjście tutaj, żeśmy tak zdecydowali, bo to, to po prostu nie jest takie sto procent zamknięte. Dalej tak, mamy całe szafki do wykorzystania. Ja nie będę ich całych otwierał, bo to też nie chodzi o to, żeby wszystko pokazywać, ale jest to wszystko tutaj do, do dyspozycji yy, domowników, tak? Mamy kubki, wszystko do wyłożenia, mamy talerze, tak? To może pokażę.
Wszystko, co potrzebujemy, żeby wyłożyć bardzo szybko na stół. I tak samo, jeżeli składamy z tego stołu, to jest ten, ta przelotówka tak zwana nasza, my to tak nazywamy, to jest właśnie ta, ta szafka. Ja ją zrobiłem tutaj w, tą, w ten sposób, że w tym miejscu też tutaj dałem e, takie pole, znaczy poleciłem, żeby tutaj zrobić dwie szufladki na sztućce, od razu też do wyłożenia, że po, po otwarciu tego jednego frontu nie musimy tych sztućców gdzieś tam szukać, tylko mamy po otwarciu tego frontu z wykładaniem tych dań ewentualnych albo w drugą stronę, wszystko jest tutaj jakby za jednym frontem e, wykonywane i nie mamy już tutaj do, e, potrzeby wykładania, jeżeli na przykład sprzątamy z, ze stołu w tym momencie. No i górne szafki tak samo wykorzystane, także naprawdę tutaj <laughs> miejsca mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Stół też obszerny, bo składa się do czterech metrów, dębowy stół, więc on też jakby tutaj bardzo podobna ta faktura jest. Znaczy się płyta nigdy nie będzie podobna do drewna, do, do, do forniru, ale no tutaj się na, na przykład w tym momencie udało fajnie to skomponować i wychodzi to rewelacyjnie. Przejścia mamy przynajmniej tutaj jest około sześćdziesiąt centymetrów. Jak już jest fotel w miarę odsunięty, żeby go odsunąć, potrzebujemy gdzieś koło, tutaj jest trzydzieści centymetrów, tu jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć, czyli siadamy, też nie ma żadnego problemu, żeby przejście tutaj zachować, więc no, no udało się to zrobić rewelacyjnie. Cała koncepcja była tutaj Agnieszki, inwestorki, a ja tylko ewentualnie jakieś szczegóły tutaj po, poradziłem jej, żeby zwróciła na to uwagę lub, lub jakieś rozwiązania, które bym tu widział. Tak samo do kuchni materiały to yy, znowu otwieranie szuflad systemem Gola, to też poleciłem, bo, bo to się po prostu sprawdza, jest wygodne, nie mamy uchwytów frezowanych, nie musimy gdzieś palców wciskać we fronty, nie rysujemy tych frontów, to jest mega wygodne w użytkowaniu. Także to widzieliście teraz tą kuchnię z połączoną, to też taka nietypowa realizacja, więc chciałem, żebyście to zobaczyli w całości, nie tylko kuchnię, ale właśnie tą całą koncepcję, poczuli, o co tutaj chodzi. Na dzisiaj już kończymy. Ja się z Wami żegnam przy dobrej kawie i zapraszam na następne nasze realizacje. Pozdrawiam, Karol.